Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o kielni do spoinowania płytek ceramicznych. Wszyscy wiemy, że spoinowanie płytek to ważny etap remontu, a odpowiednie narzędzia są kluczowe dla uzyskania profesjonalnego wyglądu. Zwykła kielnia, która używamy do nakładania zaprawy, nie nadaje się do spoinowania. Dlaczego? Ponieważ jej kształt i rozmiar nie są dostosowane do precyzyjnego wypełniania szczelin między płytkami. Kielnia do spoinowania ma specjalny kształt, który ułatwia równomierne rozprowadzenie zaprawy w spoinie. Dzięki temu możemy uzyskać gładkie i estetyczne wykończenie. Istnieje wiele rodzajów kielni do spoinowania, różniących się między sobą kształtem, rozmiarem i materiałem wykonania. Najpopularniejsze są kielnie z gumowa lub plastikowa końcówka. Gumowe kielnie są bardziej elastyczne i lepiej dopasowują się do kształtu spoiny. Plastikowe kielnie są bardziej odporne na uszkodzenia i łatwiejsze w czyszczeniu. Wybór odpowiedniej kielni zależy od rodzaju spoiny, która chcemy wykonać. Do wąskich spoin najlepiej nadają się kielnie z wąska końcówka, natomiast do szerokich spoin kielnie z szeroka końcówka. Kielnia do spoinowania jest niezbędnym narzędziem dla każdego, kto chce samodzielnie spoinować płytki. Dlaczego warto używać kielni do spoinowania? Po pierwsze, kielnia ułatwia równomierne rozprowadzenie zaprawy w spoinie. Dzięki temu możemy uzyskać gładkie i estetyczne wykończenie. Po drugie, kielnia pozwala na precyzyjne wypełnienie szczelin między płytkami. Dzięki temu możemy uniknąć powstawania pustych przestrzeni, które mogą prowadzić do pęknięć i odklejania się płytek. Po trzecie, kielnia pozwala na łatwe usunięcie nadmiaru zaprawy ze spoiny. Dzięki temu możemy uzyskać czysty i schludny wygląd. Konstrukcja kielni do spoinowania jest prosta, ale skuteczna. Kielnia składa się z dwóch głównych części: raczki, która zapewnia wygodny chwyt. Końcówki, która służy do rozprowadzania zaprawy w spoinie. Końcówka kielni może być wykonana z różnych materiałów, takich jak guma, plastik, stal nierdzewna. Materiał wykonania kielni wpływa na jej trwałość, elastyczność i odporność na uszkodzenia. Wybierając kielnię do spoinowania, warto zwrócić uwagę na jej jakość i dopasowanie do naszych potrzeb. Pamiętajcie, że odpowiednie narzędzia to klucz do sukcesu w każdym remoncie. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o kielni do spoinowania płytek ceramicznych. To narzędzie jest niezbędne do uzyskania estetycznego i trwałego wykończenia. Zaczynając od tego, dlaczego integralność kielni jest tak ważna. Kielnia to nie tylko narzędzie do rozprowadzania zaprawy, ale także do formowania spoin. Jeśli kielnia jest uszkodzona lub nieodpowiednia, może to prowadzić do nierównych spoin, pęknięć i problemów z uszczelnieniem. Teraz przejdźmy do rodzajów kielni. Istnieje wiele różnych rodzajów kielni, a wybór odpowiedniego zależy od rodzaju spoin, które chcesz uzyskać. Pierwszym typem jest kielnia miękka, idealna do planowania spoin.
Jest wykonana z miękkiego materiału, który pozwala na łatwe i precyzyjne formowanie spoin. Kolejnym typem jest kielnia gumowa, często nazywana kielnia malarska. Jest używana do wypełniania spoin płytek. Jej elastyczność pozwala na równomierne rozprowadzenie zaprawy i uzyskanie gładkich spoin. Następnie mamy kielnię do wypełniania spoin płytek. Jest ona specjalnie zaprojektowana do wypełniania spoin i usuwania nadmiaru zaprawy. Ostatnim typem, o którym warto wspomnieć, jest kielnia do rozszerzania. Służy do rozszerzania spoin, co pozwala na uzyskanie bardziej estetycznego wyglądu. Teraz przejdźmy do tego, jak używać kielni. Najpierw należy nałożyć zaprawę na spoiny, a następnie użyć kielni do rozprowadzenia jej równomiernie. Należy pamiętać o tym, aby nie naciskać zbyt mocno, aby nie uszkodzić płytek. Po zakończeniu procesu spoinowania należy oczyścić kielnię z resztek zaprawy. Najlepiej zrobić to natychmiast po zakończeniu pracy, aby zapobiec wysychaniu zaprawy. Pamiętaj, aby dbać o swoje kielnie. Przechowuj je w suchym miejscu, aby zapobiec korozji. Regularnie czyść je, aby usunąć resztki zaprawy i zapewnić jej długa żywotność. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Pamiętaj, że wybór odpowiedniej kielni i jej prawidłowe użycie jest kluczem do uzyskania pięknych i trwałych spoin.